Tytuł tego wernisażu, dlaczego taki?
Bo to jestem ja. To jest przemiana, moja przemiana, bo dużo rzeczy się zmieniło przez mój przeszczep serca i naprawdę to jest taki moment kulminacyjny. I tu jest pokazana moja tak jakby czteroletnia prawie twórczość i widać w niej tą przemianę, tak? Człowieka, który gdzieś tam jest zamknięty sercem, tak, uwolniony, tak jakby no wszystkie moje ja tam są, nie? Wszystko, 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 co jest we mnie.
Czy któraś z tych prac jest dla pana, ma szczególny charakter? Czy jest jakaś wyjątkowa, jakaś taka najbliższa nomen omen sercu?
No tak, jest taka praca. To jest ta praca.
Dlaczego?
Bo to jest tak, że człowiek to jest robot, tak? Ma sztuczne serce i jest w doniczce, a kwiatek z boku sobie rośnie i może sobie czerpać życie normalnie, a ja jestem takim człowiekiem w doniczce.
Ogromna symbolika.
No tak, tu głównie o to mi chodziło, nie? Żeby to zrobić. Nie wiedziałem, jak to pokazać, ale to taki pierwszy pomysł był. Najpierw go wykonałem w akwareli, a później go przeniosłem na obraz taki.
Osoby, które przyjdą tutaj na ten wernisaż, obejrzą tę twórczość. Jakie emocje chciałby pan w nich wywołać? Z czym chciałby pan, żeby oni wyszli po tym wernisażu?
Znaczy się, podejrzewam, że każdy z nich będzie miał inne odczucie, oglądając każdy obraz. Bardzo cieszę też, że to jest to w Elblągu, bo dostałem serce od Elblążanina, tak? Ale ogólnie chodzi mi o to, że gdzieś tam w każdym obrazie jest jakiś przekaz, tak? Ucieczka przed czymś, nie wiem. Po prostu niech każdy sam sobie coś tam w głowie ułoży.